I witamy kolejnego uczestnika dzisiejszego wieczoru. Bardzo prosimy wszystkich, którzy są na live, żeby potwierdzili, czy nas dobrze słychać. Zarówno na Facebooku, jak i na YouTubie. Słychać cudownie na YouTubie. Na Facebooku bardzo prosimy o potwierdzenie. Ok. Bardzo dobrze. W takim razie czekamy. Pizza za sekundkę wychodzi z pieca. Polecam sobie też drugą rękawiczkę założyć. To jest najważniejsze. Dla wszystkich tych, którzy jeszcze nie wiedzą, wróciły nasze sosy. Polecamy serdecznie naszego cudownego skorpiona. 1 milion w skali Scoville'a. Zostało już niewiele. Schodzą jak świeże bułeczki. Także serdecznie zapraszamy. Panie Danielu, czas dostawy wysyłamy zawsze kurierem, więc myślę 2 dni, 3 maksymalnie. Przy tej ilości zamówień, jakie mamy, cały czas siedzimy i pakujemy. Odkąd wypuściliśmy na stronę, już ponad 200 sztuk się sprzedało, zostało niewiele. Pizzę mamy na stole. Za sekundkę odpalamy timer. 5 minut. I rozpoczynamy odliczanie. W tym momencie bardzo serdecznie Pana witamy. Prosimy się przedstawić, pozdrowić i można mówić, co Pan chce.
No co, mam na imię Karol. W sumie na co dzień studiuję, pracuję w Krakowie, a przyjechałem z takiej niewielkiej mieściny w województwie świętokrzyskim. No i oglądałem się dużo filmików, jak każdy chciał próbować i nie wierzyłem, że nie da rady to zjeść. No i w sumie chciałem się sam spróbować.
Super. A doświadczenie?
No, lubię ostre rzeczy, tyle mogę powiedzieć.
Lubi Pan ostre rzeczy. Bardzo nas to cieszy. Można sobie rozdzielić kawałki, polecam serdecznie.
Właśnie.
Jak to pan Kajetan pisze, niepozorny gość, życzę powodzenia. Tu jest pytanie, jaką ostrość ma nasza pizza pikante. Tak naprawdę ona będzie miała coś poniżej 1 miliona, tak żeby dało się ją zjeść. Nasz sos ma około 1 miliona, więc zapraszamy serdecznie.
Pikante to taki malutki przedsmak przed tym, co można spotkać na wyzwaniu. Jak ktoś zje pikante bez żadnego problemu, to będzie miał duży problem z naszą pizzą, ale przynajmniej będzie wiedział, że jest ostro. Zostały nam 3 minuty 20 sekund. Jeżeli pan chce jeszcze kogoś pozdrowić, póki pan może, to polecam. Później będzie już coraz ciężej. Przypominamy, ma pan 30 minut na zjedzenie, popijać nie wolno. Jeżeli się nie uda, to 45 zł kosztuje ta przyjemność. Panie Adrianie, gdzie Kubica? Kubica jest jak najbardziej. Może się nawet uaktywnić, pokazać, uśmiechnąć. Proszę bardzo. Witam. Jak zbierzemy 15 tysięcy subów, Kubica będzie na wyzwaniu. Jak zbierzemy 30, będę ja osobiście jako właściciel. Polecam i zapraszam serdecznie. Ta pizza się nazywa Fuoco Infernale. W lokalu jej nie można dostać normalnie, jest tylko dostępna podczas wyzwania. Kiedy będą dostępne inne sosy? Na razie skupiamy się na tym, około września będziemy planowali wprowadzenie kolejnych sosów. 2 minuty i 10 sekund, jak coś zostało. Czy Kubica będzie leżał po jednym kawałku na chodniku przed lokalem? Mamy nadzieję, że nie.
To się okaże.
Jest pan Dokładnie, okaże się. Panie Old School, przemyślimy. Chociaż nie lubimy przemocy. Została minuta 40. Jak się pan czuje?
W porządku. Bardziej zastanawiam się, czy zmieszczę całą pizzę, niż to, że będzie jakoś mega ostra. Czy będzie mega ostra?
Taką dużą karzeła wodną to ja sam zjadam na obiad.
Także nie, bez problemu.
Ja niby duży, ale nie wyglądam, żebym tyle jadł.
To jest cienkie ciasto, więc generalnie jak najbardziej da się to zjeść.
Pół godziny muszę jakoś przetrwać. A kto zjadł
Mamy minutę.
Nie, ten sos już jest
ile było najszybciej?
Najszybciej było 12 minut i zjadł to pan, nazywamy go Samuraj, można go zobaczyć, trzeci zwycięzca na naszym kanale na YouTubie, miał taką fajną czerwoną opaskę.
jako tak? Tak.
Przyjechał, zrobił swoje, podziękował, pojechał do domu. Także naprawdę szacun i pozdrawiamy pana rekordzistę.
Ja w sumie dowiedziałem się u was od Maksyma.
Zostało 40. Od Maksyma.
No, na kanale i zjadł też, nie zastanowił się, wyszedł. Też jakoś lekko mu to przeszło.
Maksym też był dobry, naprawdę. Dużo nam zarzuca hejterów, że to była ustawka. Od razu informujemy, nie.
No właśnie, no.
Sosy są zawsze takie same.
Dlatego głównie chciałem przyjść i spróbować jak to.
Oczywiście bardzo proszę.
Ogólnie Maksym robi same takie hardkorowe wyzwania, jak to było widać, także myślę, że jest dość wytrzymały na
Ale Epic Cheat Meal na jednym kawałku się wyłożył.
No tak wyszło. Tak wyszło. Miał to zjeść, nie udało się. Nie oceniamy. Zostało 7 sekund. I zapraszamy serdecznie. Włączamy timer. Czas start 29 minut i 50 sekund do końca. Życzymy powodzenia. Panie Piotrze, zapraszamy serdecznie. 580 km. Naprawdę warto do nas przyjechać. Panie Marceli, zależy w jakiej cenie, oczywiście zawsze chętnie. Na razie nie przeszkadzamy, zapytamy po pierwszym kawałku, jak wrażenia. Pani Aga przekazuje, prosi, żeby przekazać, że trzyma kciuki. Jak wrażenia?
Ostra.
A smaczna?
Dziwnie gryzie mi gardło.
Ciasto jest na włoskim cieście. Odpowiadam widzom. Niektórzy piszą, że pan się delektuje smakiem. Dziękujemy tam, panie Tomaszu, za pozdrowienia. Pana również pozdrawiamy. Zapraszamy z UK do nas do lokalu. Pozdrawiamy pana z Grywusa, z Kiełczewa na prośbę kolegi. Panie Marcinie M., oczywiście, że może pan liczyć na pozdrowienia. Jak pan się tylko przypomni, jutro o 16:00. Jak najbardziej. I jak? Jest super? Kiedy właściciel zje pizzę? Zjem pizzę, jak dobijecie do 30 tysięcy subów. Siądę, spróbuję swoich sił.
Panie Marceli, zapraszamy do kontaktu na naszym Facebooku. Możemy jak najbardziej pogadać, dogadamy szczegóły. Na razie wygląda pan bardzo dobrze.
Jedzenie na pusty żołądek to było ciężkie.
Widzowie dopingują. Mleko jest pod ręką, jak najbardziej awaryjnie, ale pan się jeszcze nie poddaje, prawda? Walczymy. Mamy 26 minut i 37 sekund.
Nie dam rady.
Jeszcze jeden dla widzów chociaż. I dla siebie. Mamy bardzo dużo czasu. Może pan sobie na spokojnie odpocząć. 26 minut tak naprawdę to jest bardzo dużo. 3 minuty niecałe zjadł pan jeden kawałek. Ja bym się nie poddawał na pana miejscu. Pan Rafał pozdrawia panią Olę Maj, inaczej zwany Serek. Pani Ola się uśmiechnęła, więc
Nie, sorry, ale nie zjem.
w takim razie dziękujemy serdecznie. Oczywiście wszystkich również zapraszamy chętnych. Przypominamy, sosy są jeszcze dostępne, bo zaraz się skończą. I mamy takie pytanie do wszystkich naszych widzów, czy chcielibyście koszulki z wyzwania z logiem Al Forno z fajnymi różnymi projektami zobaczyć. Jeżeli tak, dajcie znać na naszym Facebooku, czy macie ochotę. Planujemy coś takiego wprowadzić i badamy rynek. Dziękujemy serdecznie. Zapraszamy.